Siemano kolano, tu znowu Rafi, no bo któż miałby być inny? I jak widać, znowu piękny i młody. Zdążyłem się władować pod kosiarkę bez, bez kolejeczek, w końcu bez czekania, bo przed Sylwestrem czy świętami no było niestety mocno, mocno e, e, dużo ludzi, więc nie chciało mi się czekać. A jak zresztą widać, no to dzisiaj już też generalnie nie będzie o robocie, bo nie samą telekomunikacją żyje człowiek. Dzisiaj, moi mili, jesteśmy w Stoku, w sumie w Hanley i lecimy do restauracji. Troszkę się, e, troszkę się do ludzi wybrać, żeby nie tylko samą robotą żyć, bo, no, bo nie samym serwisem żyje człowiek i nie samą telekomunikacją. Także, moi mili, idziemy dzisiaj do Bon Pai, Bon Pan Azja. E, fajna restauracja, open buffet. Także płacicie sobie na wejściu tam chyba, nie wiem, za dwadzieścia funtów czy coś i macie bardzo dużo dań, generalnie bardzo duży wybór. Zaraz wam zresztą wszystko pokażę. Także zaraz idziemy sobie troszkę pojemy i podogadzamy kulinarnie. Zobaczycie sami, czy warto się tu wybrać, czy nie, ale wydaje mi się, że warto. Cała restauracja mieści się w galerii. No później podeślę, czy w opisie wrzucę jakiś postkodzik, żeby można było sobie zlokalizować dokładnie. A na razie nie męczę, zaraz wam pokażę coś ze środka. Na pewno będzie w czym wybierać. O, i właśnie tutaj, tak to sobie wygląda. Pan Asian, Bonpan generalnie chyba znajdziecie pod e, informacją Bonpan, ale jeszcze nie wchodzimy. Ja sobie jeszcze idę zapalić i zaraz będziemy wbijali do środka, zobaczyć, co tu się dzieje. Generalnie otwierają od piątej, tam są tutaj dwie możliwości, można chyba sobie przyjść od rana, można zobaczyć na stronie. E, można sobie przyjść od rana, tam jest troszkę inne menu i od siedemnastej tam chyba do dwudziestej drugiej bodajże e, jest jeszcze inne menu. Generalnie dużo więcej dań, no dużo, no jest sporo więcej tych dań. Plus, moi mili, jest jeszcze e, fontanna z czekolady, za czym Kornelia pieje, więc chcąc nie chcąc trzeba było późniejszą opcję wybrać, żeby się dziecko w czekoladzie pobawiło. A tymczasem generalnie nie przeciągam, idę, e, zapalę i zaraz tutaj wracamy. No i dobra, moi mili, weszliśmy do środka i tak w środku to wygląda chyba bardzo przyjemnie, całkiem przyzwoicie. Nie jest to jakiś taki bar mleczny zwykły, tylko no tak fajna w miarę restauracja. Dziewczyny już sobie idą coś tam wybierać. Ja idę, idę się też rozejrzeć. Za chwileczkę jeszcze wyjdę, wam pokażę cen, albo nie, później wam pokażę, wy, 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 zobaczymy sobie cennik. Tutaj mamy napoje. Za napoje oczywiście trzeba płacić dodatkowo, no ale i tak chyba tak jak teraz zapłaciliśmy dwadzieścia dziewięćdziesiąt dziewięć od osoby za dorosłego i tam jakoś mniej za dziecko, tam siedemdziesiąt parę funtów wyszło za wszystko. A mniej więcej sobie wygląda to tak, moi drodzy. Tutaj mamy wszędzie stoły zastawione jak wesele, albo jak wakacje, ale inclusive w sumie. Także no całkiem przyzwoicie. Na początek mamy, co tutaj mamy? Jakieś ryże, jakieś inne tam pierdółki. No jest tego trochę, tu też jest ryż. Tutaj mamy, co mamy? Tu mamy troszkę warzywek. Jakiegoś innego jedzonka. No w sumie generalnie bym to porównał.
Jedzenia.
<laughs> Jak jest? Gdzie ty jesteś?
Panie, Bombaju, idę sobie szukać krewetek.
Fajnie? W Bombaju. No, a później będziemy szukać ten, fontanny czekolady, tak?
Tutaj już się zaczynają jakieś też jedzonka. E, byliśmy już tu w sumie sporo razy, ale nie pamiętam generalnie, nie pamiętam e, kompletnie tych moich ulubionych rzeczy, więc jak to zazwyczaj tu bywa po większej przerwie, będziemy za chwileczkę brali talerzyk. Ja sobie będę wkładał po kawałku wszystkiego, żeby popróbować. No jest tutaj naprawdę, wybór jest, jest srogi. Od wołowinki, po kurczaczki, po pizzę, po jakieś tam kiełbaski, rybki. Także naprawdę jest tego trochę. Eee, są tu jakieś chyba rzeczy, które... Tutaj już żeberka mamy, kurczaczek jakiś a la K F C, chlebek z sezamkiem, ee, spring rollsy też na pewno będziemy podjadać, lubię. I coś tu... A, jeszcze tam jeszcze oprócz takich... A, o, kreweteczki. Tu co mamy? Coś tu mamy, jakieś pierożki chyba, szumai. Nie wiem, czy to będę próbował, ale może jednego spróbujemy sobie. Dla dzieciaków, jakby ktoś nie lubił tutaj, nie lubił dziwolągów, no to mamy też jakieś nuggetsy, jakieś takie meatballsy. Czyli typowo taki fast food. Na deserek oczywiście też coś będzie generalnie. Jeszcze nie widzę. A nie, jest już fontanna czekolady, jest. Tutaj mamy jakieś ciasta, budynie. Apple pie'a mamy, o. Jakieś jedno ciasto, drugie ciasto. Także chyba sympatycznie pianeczki i czekolada. Także Kornelia na pewno będzie piała. Truskaweczki można pomaczać przyjemnie, sympatycznie. No i tutaj jeszcze druga część deserków. Także myślę, że na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. I za takie pieniążki to chyba warto. Także musicie mi wybaczyć, ja aktualnie lecę troszkę coś podjeść, a później jeszcze do was może wrócę. Jak załadujemy talerz, zobaczycie, jak to wygląda na talerzu i będziemy później oceniali, czy warto, czy nie warto. Ja się zabieram do jedzenia aktualnie. No i mamy już jedzonko. Na pierwszy start poszedł jakiś łosoś. Tutaj jakiś kurczaczek generalnie a la popcorn czy coś tam. Jakieś... Ojejku, tu mamy wołowinkę na pewno. Może tak, żeby nie było. Tu mamy wołowin, tu mamy wołowinkę, tu mamy jakiegoś lamba, czyli owieczkę i tu chyba jakiś też coś. Także coś tu popróbujemy, troszkę warzywek. Dziecko, co ma dziecko?
To mam ja garlic bread.
Krewetek załadowało, garlic bread.
Sio, ja chcę powiedzieć.
No dobrze, to powiedz, co tutaj jest?
To mam garlic bread.
Tak.
To mam takie chyba chińskie makaron.
No.
I mam krewetki moje ulubione.
<laughs> Twoje ulubione, no dobra. Zabieram się do jedzonka. A zaraz będziemy zmieniać talerz i coś będziemy próbować innego. Generalnie to sami musicie podjechać i sobie to popróbować, bo tych dań jest naprawdę bardzo dużo. No i chyba przyjemnie sobie posiedzieć e, w jakimś takim cywilizowanym miejscu. A chyba takie można uznać to miejsce za takie, także no całkiem chyba przyzwoicie. I kwestia jest taka, że jedzonko jest dobre, z grubsza. Co by się nie próbowało, to jest to dobrze zrobione, smacznie. I chyba o to chodzi, tak? Bo no, mało było takich rzeczy, jak gdzieś tam próbowaliśmy, że nam coś tam nie smakowało. To znaczy, na, nawet jak nie smakowało, to i tak nie było to jakieś tam okrutne. Po prostu jak nie, nie mój typ, nie, nie mój smak, no to nie jem. Ale no można tam spróbować zjeść chociażby dla samego, samego nowego smaku. Ja się zabieram do jedzenia, smacznego dla mnie i zaraz jeszcze wrócę.
Ja już, ja już zaczęłam jeść.
No właśnie, ja też bym chciał. Do dzieła.
To działa tak.
Tutaj jeszcze, jak widzicie, pan Można sobie coś tutaj wybrać z tego i pan na gotowo wam to przyrządza, przypieka. Adekwatnie do tego, jak lubicie. Także tutaj jeszcze mamy jakieś tutaj dziwolągi. A i kreweteczki, i jakiś salomonik, squid. Tutaj jeszcze jakieś dziwolągi. No ja już sobie wybrałem kolejny talerzyk i idę szałapować, wcinać generalnie jedzonko, bo jeszcze deserek nas czeka. A tu też będzie ciekawie na pewno. <laughs> Oj, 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 pojedzeni. Thank you so much. Have a good night. Pojedzeni, najedzeni, desery, fontanna w czekoladzie, jakieś inne pierdoły.
Pojedzeni naprawdę.
Kornelia, jak było?
Naprawdę fajnie.
No.
Jeszcze nasz kolega przyszedł i um, no,
No. Jeszcze znajomych spotkaliśmy, obok nas stolik w stolik siedzieli. Generalnie czasem człowiek się ma umówić problem, a tu proszę bardzo. E, zaraz jeszcze wam pokażę, jak to wygląda dokładnie cenowo. Jak ktoś będzie się chciał wybrać, to będzie mógł sobie zobaczyć. O, tutaj mamy generalnie cały cennik. W zależności jaki dzień tygodnia. Tak to sobie mniej więcej wygląda, moi drodzy. Wydaje mi się, że warto. Kornelia, polecamy?
naprawdę. I jak był z moim kolegą, tak, to my chodziliśmy.
I? No. Ja się pytam o restaurację, czy polecamy, czy nie polecamy?
Ale dobrze, polecamy bardzo.
Polecamy, także dzięki śliczne, jakby ktoś chciał. Nie, nie, nie ma to znaczenia. Jakby ktoś generalnie chciał się tutaj wybrać, to polecamy, jak najbardziej smaczne. Yy, tak jak wcześniej mówiłem, no co by się nie spróbowało, to smakowe jedzonko. Wydaje mi się, że kiedyś, tak jak byliśmy, przestaliśmy przez jakiś czas chodzić, to coś tam się zdarzało właśnie trochę gorszego, ale poprawili chyba kuchnię. Kiedyś jeszcze były napoje, e, takie właśnie kubeczek sobie tam opłacałeś i można było sobie tam dolewki dobierać e, takie właśnie z, z automatów. Jakaś cola, seven upek, coś tam jeszcze. Także, no ale już tego nie ma. Teraz napoje są płatne, ale też jakoś nie ma bardzo tragedii. Także myślę, że warto jak najbardziej. E, dzięki za uwagę, jak ktoś sobie tam poglądał, jak się ktoś ma ochotę wybrać, to polecamy i bo podam jakieś tam dane w opisie filmiku, gdzie, co i jak. A tymczasem ja zmykam i lecę troszkę poleniuchować. Piąteczka, siemaneczka, pozdrawiam ją.